Zakończyliśmy właśnie nasze kolejne przedświąteczne spotkanie senioralne. Było ponad sześćdziesiąt osób związanych z naszymi programami aktywnościowymi. Była msza święta, był obiad świąteczny, choć jeszcze w Wielkim Poście. No i były prezenty i paczki dla seniorów, które im być może pomogą przygotować święta. I to jedna z naszych grup, którymi się zajmujemy, bardzo wdzięczna i bardzo taka e, mm, zainteresowana aktywnymi działaniami, ale mamy też e, przygotowane różne pomoce, e, głównie w postaci produktów przekazanych przez różne firmy, e, dla seniorów, którzy nie wychodzą z domów, bo już nie są w stanie, bo już nie mogą gotować obiadu i wozimy dla nich posiłki dwa razy w tygodniu. No i tym razem pojedziemy także z paczkami. No i przygotowujemy także dla seniorów z takiego pro-, dużego programu pomocowego Karta na codzienne zakupy, którzy, no, ubogich seniorów i ich także wspieramy. Przygotowaliśmy w tym roku paczki dla dwustu dwudziestu naszych seniorów, naszych podopiecznych z różnych programów. No i zważyliśmy te paczki, biorąc pod uwagę to, że senior nie udźwignie dużo, ale tak czy inaczej to były takie mniej więcej trzynastokilogramowe paczki złożone z produktów spożywczych i z kosmetyków i produktów chemicznych. Jesteśmy szczęśliwi, że firmy ciągle jeszcze, pomimo różnych trudności, chcą wspierać nasze działania pomocowe dla seniorów. Pomoc seniorom to jeden z naszych priorytetów przy okazji świąt, Wielkiej Nocy, świąt Bożego Narodzenia, szczególnie o seniorach pamiętamy, ale święta nie są y, najważniejszym y, naszym polem do działania. Najważniejszym naszym polem działania jest codzienność, w której staramy się być obecni i wspierać seniorów.